Znany cytat z Pana Tadeusza mówi, że co Francuz wymyślił, to Polak polubi. I choć myśl ta w zamyśle Wieszcza miała charakter przygany, doskonale odzwierciedla to, co stało się na ziemiach polskich w czasie napoleońskiej epopei, a stało się Księstwo Warszawskie. Spośród licznych wojen napoleońskich, ta, w której Francja walczyła z Prusami w latach 1806-1807, zakończona została traktatami pokojowymi w Tylży. Pokonane Prusy na mocy jednego z nich godziły się wówczas na wiele ustępstw wobec zwycięskiego cesarza Francuzów, a drugi z traktatów, podpisany 7 lipca, zawarty między Francją a Rosją, podnosił między innymi sprawę ogromnie istotną dla narodowego bytu najwierniejszych sojuszników Bonapartego, Polaków. Napoleon wygrał tę wojnę, ale jego armia była zmęczona i wykrwawiona. Zawarcie pokoju z Rosją leżało także w jego interesie. Traktat miał w jego intencjach doprowadzić do uspokojenia sytuacji w Europie i uzyskania równowagi opartej na współdziałaniu dwóch cesarzy, na wschodzie Aleksandra, a na zachodzie Napoleona. Problem stanowili Polacy oraz los ich ziem pozostających pod zaborem pruskim. Wypróbowani w bojach toczonych u boku cesarza, byli mu potrzebni. Jakąś więc kontrybucję na rzecz Polaków musiał złożyć. Nie był jednak w stanie odbudować niepodległego państwa polskiego w granicach zbliżonych do przedrozbiorowych, bo to oznaczałoby wojnę z zaborcami. W Tylży zdecydowano się więc na kompromis.
Powstało Księstwo Warszawskie, na które zgodził się car Aleksander I i cesarz Napoleon. Oczywiście to księstwo warszawskie powstało z zaboru austriackiego, więc to łatwo się daje inne, ale tak czy inaczej to księstwo powstało.
Księstwo Warszawskie miało objąć całe Prusy Południowe, z ziem dawnej Rzeczypospolitej, warszawską, łomżyńską, płocką, dawnego Mazowsza, chełmińską z dawnych Prus Królewskich, województwa poznańskie, gnieźnieńskie, Kujawy, ziemię sieradzką i łęczycką, słowem większą część dawnej prowincji wielkopolskiej. Obszar księstwa miał liczyć więc 104 tysiące kilometrów kwadratowych ziem zamieszkanych przez 2 600 000 ludzi. Gdańsk miał być wolnym miastem pod wspólną opieką króla saskiego i Prus. Z terenu zaboru pruskiego wyłączono wschodnią część Podlasia, tak zwany obwód białostocki, który przypadł Rosji.
Księstwo Warszawskie powstało na terytorium zaboru pruskiego, a więc pozostał pieniądz pruski. Prawo, które zostało wprowadzone, to nie Konstytucja 3 maja, tylko prawo francuskie. No zresztą, które dawało wolność wszystkim, także ono jakby szło jeszcze troszeczkę dalej niż to, co w naszej konstytucji zostało zapisane. Natomiast ta osoba, która sprawowała funkcję księcia warszawskiego, tak można powiedzieć, to był król Saski. Król Saski, który przebywał w Dreźnie.
Polacy byli początkowo rozczarowani tym połowicznym rozwiązaniem, uznając ustalenia tylżyckie za tymczasowe i z nadzieją czekali na nowy, wielki europejski konflikt, z którego powinna wyłonić się Rzeczpospolita. Ludzie mówili więc o śmiesznym księstwie warszawskim, ale z drugiej strony byli też świadomi faktu, że jest to w jakimś stopniu zalążek polskości. Dawał on Polakom nadzieję na własne państwo, choć w nazwie zabrakło słowa Polska. Bezsprzecznie oddziaływało to emocjonalnie, dostarczało wiele aspiracji narodowościowych i chęci utożsamiania się z polskością. W monarchii konstytucyjnej, jaką było Księstwo Warszawskie, istniał trójpodział władzy. Dzieliła się ona na ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą. Władzę ustawodawczą dzierżył dwuizbowy parlament. Władzę wykonawczą sprawował władca, książę warszawski, którym był król Saksonii Fryderyk August I z dynastii Wettynów. Armią dowodził książę Józef Poniatowski.
Książę Józef Poniatowski urodził się w Wiedniu. Urodził się w rodzinie generała i feldmarszałka armii austriackiej. Jego matką była Czeszka. To wychowanie właśnie tam w Austrii, w Wiedniu, nie przeszkodziło, ażeby był patriotą polskim. Książę Józef Poniatowski był generałem różnych armii. Był mianowany jako generał armii rosyjskiej, był pułkownikiem armii austriackiej. Także gdziekolwiek się pokazał, a był jednak bardzo doceniany jako wojskowy, to wszędzie oferowano mu najwyższe urzędy. Jednak ten generał polski, a potem pod koniec życia marszałek Francji, to są te dwa tytuły, które go najbardziej określają. Napoleon Bonaparte dla księcia Józefa Poniatowskiego był tą osobą, która może Polsce przynieść wolność i określić jej granice jako Polska. I wówczas ten kontakt księcia Józefa Poniatowskiego z Napoleonem był bardzo bliski i bardzo częsty, bo sprawy polityczne i sprawy wojskowe były tutaj dominujące. Zawsze starał się tak rozmawiać z Napoleonem, tak przedstawiać swoje racje, ażeby ta sprawa polska była ważna, a zarazem, żeby nie było tak, jak oskarżał go Petersburg, że robi robotę polską. To takie są hasła, z którymi sobie on musiał dawać radę.
W tym małym i młodym państwie o wielkich tradycjach i jeszcze większych nadziejach zaczęły pojawiać się pierwsze problemy i pierwsze wyzwania. Należało zawierać sojusze oraz dotrzymywać zobowiązań. Tu ciekawym przykładem była postać księcia Józefa Poniatowskiego, któremu poczucie honoru nie pozwalało zdradzać sojuszników, ale także nie pozwalało ufać im bezgranicznie. Nowe państwo posiadało własną polską administrację i armię. Nadana przez cesarza konstytucja, osobiście podyktowana przez niego członkom komisji rządowej 19 lipca w Dreźnie, dokładnie określała kształt księstwa. Znosiła niewolę chłopów, głosiła równość wszystkich wobec prawa i wprowadzała wzorowany na Francji ustrój zapewniający silną pozycję władzy wykonawczej. Dokonujące się za jej sprawą przemiany społeczne, na przykład kształtowanie się grupy zawodowych urzędników, wzrost znaczenia bogatych przedsiębiorców, nowe rozwiązania prawnoustrojowe, jak ograniczenie roli Sejmu czy wprowadzenie francuskiego prawa cywilnego ze świeckimi małżeństwami i rozwodami, wywoływały mieszane uczucia, a nawet krytykę, zwłaszcza wśród przywiązanej do tradycji szlachty.
Jak żyło się ludziom w tym śmiesznym, jak mówiono, księstwie? Do ilu tradycji sarmackich wrócono? Ile przyjęto z modnego wówczas zachodu w życiu stołecznego miasta?
Epoka napoleońska, którą rekonstruuję, jest epoką przejściową po zakończeniu jednej monarchii i przed nastaniem drugiej. I to wpływa na modę, na obyczaje. Wszystko, co istniało wcześniej, już przestało istnieć, więc ludzie szukali dla siebie nowych dróg, szukali również dróg i sposobów wdrożenia ideałów rewolucji francuskiej. Bardzo rozluźniły się obyczaje. W Paryżu bardzo wiele było kobiet trudniących się, po prostu mających swoje sklepy, jako na przykład krawcowe. Oczywiście kobietom nie wolno było szyć typowo męskich strojów, ale na przykład twórczynie sukien, twórczynie kapeluszy, kobiety wytwarzające na przykład kwiaty do ozdabiania strojów.
Pierwsze ubiory napoleońskie, które szyłam, to były ubiory historyczne dla siebie samej. Tak się w zasadzie zaczęła moja przygoda z epoką napoleońską. Dla osób, które nie za bardzo interesują się modą i historią mody, może te różnice nie są jakieś widoczne, ale dla osób, które bardziej zgłębiają ten temat, widoczne są różnice nawet co 5, a już na pewno co 10 lat, różnice w kroju, różnice w modzie, w fasonie ubiorów.
Można powiedzieć, że życie kobiet stołecznego miasta było nieco podobne do życia kobiet w Paryżu. Oczywiście wszystkie nowinki były z Paryża importowane, więc ktoś, kto chciał być modny, interesował się tym, co się dzieje we Francji. Coś, co nie rzuca się współczesnym widzom na pierwszy rzut oka, a niewątpliwie było w tej modzie czymś wyjątkowym, to podkreślenie kobiecych nóg. Nigdy wcześniej i nigdy później kobiece nogi, aż do dwudziestolecia międzywojennego, kobiece nogi nie miały aż tyle swobody i nie były tak bardzo widoczne. Ilość halek została zredukowana, ilość stelaży właściwie została zredukowana do zera, czyli przestano nosić stelaże. Jak dobrze widać, ten strój tworzył smukłą sylwetkę kobiecą z podwyższonym stanem, co dawało wolność kobiecym nogom.
To jest taki szczególny okres w modzie kobiecej, gdzie była taka przerwa może na 4-5 lat w noszeniu gorsetów.
I można wyczytać w różnych publikacjach na temat historii mody właśnie o tych zrzuconych gorsetach. Lecz pamiętajmy, że ta moda, wszystko to, co było modne, zaczynało się wśród pań najbogatszych i nie zawsze trafiało do szlacheckich dworków.
W przypadku wyższych sfer powstała grupa Merveilleuse, czyli kobiet, wśród których prym wiodła przyszła cesarzowa Józefina. Napoleon zreformował obyczaje, napisał swój kodeks i tam również poświęcił uwagę oczywiście pozycji kobiety. I w tym momencie Józefina, będąca jego żoną, będąca cesarzową, musiała również dostosować się pod te idee. Zaczęła nosić jedwabne stroje, zaczęła oczywiście nosić bieliznę pod spodem taką, jak noszono ówcześnie, czyli była to sznurówka, czyli gorset. Oczywiście pod gorsetem, pod sznurówką koszula, pończochy, halka. Suknie zachowały swój krój z podwyższonym stanem, natomiast Józefina miała możliwość dobierania do nich dodatków, wybierania z przeróżnych jedwabi, tkanych oczywiście we Francji.
Takie charakterystyczne dodatki do ubioru to oczywiście rękawiczki, bardzo modne, długie rękawiczki. Takim długim rękawiczkom sprzyjała moda na krótkie rękawy. Oczywiście torebeczki i bardzo modne w okresie napoleońskim szale. Szale z kaszmiru, szale, którymi można było się otulić w chłodniejszy dzień.
Jeśli chodzi o rozrywki kobiet w epoce napoleońskiej, przede wszystkim były to rozrywki takie, jakie oczywiście możemy sobie wszyscy wyobrazić, czyli pisanie listów, prowadzenie różnego rodzaju szkicowników, sztambuchów, oczywiście haftowanie, rysowanie czy też malowanie, muzyka, taniec. Wiedza na temat tych aktywności była przekazywana ówcześnie młodym panienkom, które pobierały edukację. Zaczęto zwracać uwagę na zdrowie człowieka i również z punktu widzenia, na zdrowie z punktu widzenia medycznego, czyli zarówno na higienę, jak i na dobroczynne zdrowotnie czynniki płynące z ruchu na świeżym powietrzu. Była to oczywiście jazda konna, była to skakanka, Był to wolant, czyli gra, którą współcześnie, podobna gra do współczesnego badmintona. Był to oczywiście również gra, która się nazywa kółko. Kobiety stały w pewnej odległości od siebie, każda miała w dłoni patyczek, gałązkę i istniało również splecione z gałązek i wstążek kółko. Kobiety rzucały do siebie te kółko i zadaniem przeciwniczki było złowić kółko na swój patyczek. Także to były jakby zabawy, które wymagały pewnego rodzaju zręczności, pewnego rodzaju szybkości i pozwalały w ten sposób spędzić czas przyjemnie i miło na wolnym powietrzu.
Jesteśmy w miejscu Pałac Myślewicki, który tak naprawdę został przez Stanisława Augusta wybudowany dla księcia Pepi. Książę Józef Poniatowski nie sypiał długo. To 5-6 godzin to wystarczyło mu do tego, ażeby zregenerować swoje siły i zacząć następny dzień. Także budził się koło godziny 6, jadł śniadanie, przyjmował i załatwiał różne sprawy, będąc jeszcze w łóżku. Wojsko, a więc przeglądy, musztra i doglądał wszystkiego, czego trzeba było doglądać w armii. Potem oczywiście pora popołudniowa, obiad i teatr. Jako młody człowiek chciał się ożenić. I nawet miał swoją wybrankę, pannę Tunównę, ale sytuacja polityczna i sytuacja rodów i tak dalej doprowadziła do tego, że ona poślubiła kogo innego. Prywatnie można powiedzieć, że miał dwóch synów. Nieco starszego syna, którego miał z wiadomo z kim. Aktorka, tancerka, śpiewaczka. To jest ten pierwszy syn, a drugi syn to już panna dobrze urodzona, pani Czosnowska, powiła mu syna. Nawet chciano go wydać za księżniczkę saską, no ale ta sprawa urodzenia tego drugiego syna jakby przekreśliła tę sprawę. Przekreśliła, że tutaj są już tak skomplikowane związki damsko-męskie, żeby nie wchodzić w te mariaże legalnie zawarte.
Księstwo było kierowane przez ludzi zdających sobie sprawę z potrzeby unowocześnienia państwa, a szanse te otrzymali właśnie od cesarza Francuzów. Rozbudowano szkolnictwo elementarne i średnie. Powstał także zalążek Uniwersytetu Warszawskiego. To dzięki podjętym w księstwie przemianom i ich kontynuacji przetrwała na jego terenach polskość.
To tutaj rozpoczęła się nowa epoka nowoczesnego społeczeństwa, w którym w hierarchii społecznej o miejscu w niej zaczynał decydować nie tyle urodzenie, co majątek, wykształcenie i zasługi. Z odbudowy polskiego państwa Napoleon nie czynił głównego punktu swojej polityki. Polacy zyskiwali w jego oczach aprobatę poprzez swe dążenia niepodległościowe, ale jego stosunek do sprawy polskiej wyznaczały interesy Francji. Bonaparte twierdził, że korzystne rozstrzygnięcie polityczne kwestii Polski zależy tylko i wyłącznie od przebiegu działań wojennych oraz od determinacji narodu polskiego. Podobne stanowisko prezentował Tadeusz Kościuszko. Polacy dostali swoją szansę, choć utworzone księstwo nie zawierało wiele terenów dawnego kraju, była to dobra baza do dalszych działań szerzenia polskości i akcji wyzwoleńczych. Nie było terenem peryferyjnym, choć też nie prezentowało ważnego miejsca w polityce europejskiej, ale jego istnienie wpływało znacząco na politykę zaborców Austrii, Prus i Rosji.
Odtworzono kadry wojskowe, wykształcono oficerów, żołnierzy, którzy potem w Królestwie Polskim uzyskali bardzo wysokie notowania u cara i jego brata, wielkiego księcia Konstantego. To muszę powiedzieć, że pułk, który odtwarzam, pułk lansjerów nadwiślańskich, jest trochę zapomnianym pułkiem, który został przyćmiony legendą szwoleżerów. Napoleon obiecał Legionom Dąbrowskiego, Legii Polsko-Włoskiej i pułkowi lansjerów, że zostaną włączeni do Armii Księstwa Warszawskiego. Niestety nie zostali włączeni. Zaliczyli chwalebną bitwę, a właściwie potyczkę. Pobili oddziały pruskie, które dzień wcześniej rozbiły całkiem spory korpusik wojsk francuskich, głównie niemieckich oddziałów supportujących Napoleona. Potem poszli przez państwa niemieckie do Hiszpanii. Pułk był oryginalny. Był oryginalny nie tylko dlatego, że nosił kwadratowe czapki i kurtki polskie, różniące się w kroju od kurtek szaserskich, od kurtek całej kawalerii francuskiej. Także z powodu swojego sposobu walczenia, uzbrojenia, czyli właśnie ta długa broń drzewcowa 2,45 długości. Regulamin musztry Księstwa Warszawskiego to jest regulamin piechoty francuskiej z 1791 roku, czyli dosyć nowoczesny, bardzo nowoczesny jak na tamte czasy regulamin. Szyk oddziałów, który wynika z tego, był szykiem armii francuskiej. Broń była oczywiście według wzorów francuskich. Nawet jeśli oddziały polskie dostawały broń po Prusakach, po Austriakach, no to musiały wykonywać te wszystkie chwyty tak, jak to robili Francuzi, żeby to wszystko ujednolicić. W pierwszym okresie formowania Armii Księstwa Warszawskiego, w okresie 806-7, te mundury były polskie, nawiązujące do wzorów kawalerii narodowej. Oczywiście dominującym elementem w tym ubiorze była rogatywka, która była popularnym nakryciem głowy i łatwo było ją zaadaptować do celów wojskowych. Oznaczenia stopni były według systemu francuskiego. W związku z tym oficerowie nasi stracili dawne srebrne szlify na rzecz złotych barw francuskich, bo tak to było w armii francuskiej. Natomiast ciekawostka, w mundurze generalskim pozostało srebro, srebrny wężyk, srebrne epolety, srebrne dodatki, srebro z karmazynem. I oczywiście czapka wysoka, rogatywka tego typu podobna do mojej, jako nakrycie głowy do munduru wielkiego.
Postać podporucznika II Pułku Ułanów Księstwa Warszawskiego posiadała najprawdopodobniej trzy mundury. Był to mundur wielki, ten, o którym właśnie mówiliśmy, taki najbardziej kojarzony z ułanami, czyli granatowa kurtka mundurowa z wyłogami, czarna rogatywka, spodnie granatowe z lampasami. W takim mundurze występował na walnych, znaczących bitwach w czasie parad. Później był mundur mały, czyli właśnie taki jak ten, w którym pełnił służbę garnizonową, czy też mógł już gdzieś poza służbą w takim mundurze się pojawić. I był też mniej może regulaminowy, ale też zapewne każdy oficer powinien taki posiadać. Był to mundur balowy, coś w rodzaju połączenia fraka oraz munduru wielkiego, czyli też miał, prawda, taki ogonek z tyłu jak frak, natomiast ta kurtka miała też wyłogi, oczywiście one były w barwach pułku, nakrycie głowy, które po prostu charakteryzowało oficera. Im wyżej, tym bardziej bogato zdobione, czyli tak zwany taki kapelusz bikorn. No oczywiście do munduru wielkiego ja bym nosił rogatywkę, natomiast już do munduru małego czy wice właśnie taki bikorn. Oczywiście wyżsi oficerowie już w bikornach także pojawiali się na polu bitew.
Oczywiście epoka miała wiele ciemnych stron, takich jak udział Polaków w wojnie w Hiszpanii, kontrybucje, które przypominały grabieże oraz wielkie straty w ludziach związane z ciągłymi działaniami wojennymi, niosącymi zniszczenie, choroby i głód. To także należy zaliczyć do bilansu księstwa. Niezwykle uciążliwe okazały się również podatki, szczególnie dotkliwie odczuwane w wyniszczonym przez wojny kraju. Sytuację pogarszał permanentny kryzys finansów publicznych. Jak mawiał gorzko jego władca Fryderyk August I, w tym kraju spod ziemi rodzą się żołnierze, wyrastają nawet fortece. Szkoda, że pieniądze nie chcą się rodzić. Księstwo było nękane przez kolejne kryzysy. Te o podłożu gospodarczym były powodowane przez zamykanie granic rosyjskich dla polskich towarów i przełamanie przez Brytyjczyków blokady kontynentalnej. Znacznie niebezpieczniejsze były kryzysy militarne. Księstwo musiało bronić się w 1809 roku podczas wojny z Austrią. To głównie dzięki talentom księcia Józefa Poniatowskiego udało się nie tylko zachować istnienie, ale powiększyć swój obszar.
Książę Józef Poniatowski, zgodnie z tym, co ustalił wcześniej z Napoleonem, przeprowadził swoje wojska przez Wisłę na Pragę.
Zajął się Modlinem i Serockiem i Nowym Dworem, czyli tam, gdzie były umocnienia, gdzie były ważne punkty militarne. A potem tak poszedł w kierunku południowym, że powiększył Księstwo Warszawskie o drugie tyle. Olbrzymią rolę odegrał również pod jego dowództwem generał Michał Sokolnicki, który po pierwsze był tym, który przyjął atak pod Raszynem, czyli Falenty, i to właśnie on był narażony na ten pierwszy ogień, który zresztą był przytłaczający i w zasadzie mógł rozstrzygnąć tę bitwę, gdyby nie to, że książę Józef z fajeczką właśnie razem z żołnierzami ruszyli i zatrzymali wojsko austriackie, przynajmniej na chwilę. A potem dali sobie radę i został zawarty to porozumienie, nie kapitulacja, nie pokój, a porozumienie.
W 1812 roku Napoleon ogłosił drugą wojnę polską. Wielka Armia ruszyła na Rosję. W wojennej euforii Polacy wystawili wówczas niemal 100-tysięczną armię i zapewnili zaopatrzenie kilkuset tysiącom sojuszników, w nadziei, że wyprawa doprowadzi do oswobodzenia zajętych przez zaborcę terenów i zapewni pełne odrodzenie Polski. Jednak doszło do tragedii. Napoleon poniósł klęskę, która stała się początkiem jego końca. Stało się wówczas oczywistym niebezpieczeństwo nie tylko utraty tej nawet tak niedoskonałej namiastki niepodległego bytu, ale zgoła możliwości zemsty ze strony państw rozbiorowych, a przede wszystkim zwycięskiego Aleksandra. Kiedy w 1813 roku tereny księstwa znalazły się pod rosyjską okupacją, nieoficjalnie utraciło ono polityczną samodzielność. Niebawem spór o losy ziem polskich stał się jednym z kluczowych zagadnień na kończącym napoleońskie zmagania Kongresie Wiedeńskim. Księstwo Warszawskie przestało wówczas istnieć oficjalnie na mocy jego postanowień. Z jego ziem stworzone zostało połączone z Rosją Unią Personalną Królestwo Polskie pod berłem Aleksandra I. Zapadły decyzje o wydzieleniu departamentów bydgoskiego i poznańskiego, które wracały pod panowanie pruskie jako Wielkie Księstwo Poznańskie, a Kraków wyodrębniono jako osobne państewko, Wolne Miasto Kraków, pod protektoratem trzech zaborców. Decyzje te tworzyły jednak podwaliny pod przyszłe zjednoczenie większości ziem polskich, a taka sytuacja nie byłaby możliwa bez istnienia Księstwa Warszawskiego. Księstwo Warszawskie istniało 8 lat, ale zrodziło ideę bratania się z Zachodem reprezentowanym przez Francję. Ideę, która przetrwała aż do dziś. Choć było małym państwem wielkich nadziei, ożywiło naród polski i tchnęło w weń patriotycznego ducha, który pobudził kolejne narodowo-wyzwoleńcze zrywy.